A państwo co robią u nas w mieście?
Moja żona sama kiedyś pływała, dzisiaj działa w Komitecie Olimpijskim.
No to koniecznie muszą, drodzy Państwo, zwrócić uwagę na naszego miejscowego pięściarza, Józia Haśnika. No. Z zawodu rzeźnik, ale z serca prawdziwy sportsman.
<laughs> Niestety odpowiadam tylko za pływanie.
Tak, tak.
No i są w końcu. Moja żona Wioletta i syn Filipek.
Może być pani dumna z męża. Będę jego dłużnikiem do końca życia.
Tak? A co zmajstrował?
Uratował życie naszej głuptaski.
Zapraszam państwa bardzo serdecznie dzisiaj wieczorem na mały poczęstunek do hotelowej restauracji.
Dzisiaj? A mąż dostanie wolne, czy będzie nas obsługiwał?
No, oczywiście, że dostanie wolne, to nieoceniony pracownik.
Proszę Państwa do zdjęcia.
Masz na imię Filip?
Proszę uśmiech.
Piękny wisior.
Spojrzeć tutaj w obiektyw.
Prezent na rocznicę.
Ptaszek zaraz wyleci.
Klucz do wody.